Dzisiaj sobie siedzimy w drugiej wojnie światowej i mamy zrobić rutynowy patrol na kierunku dwieście pięćdziesiąt. Także odpalamy naszego B F sto dziewięć. Kierunek dwieście pięćdziesiąt sobie ustawimy zaraz. Tutaj, żeby już był dwieście czterdzieści. Ciach. Na taki kierunek gdzieś musimy lecieć. Odpalmy sobie Oxygen. I teraz yy, tak, bo nie pamiętam. A, dobra. Tutaj Booster Pump. Tutaj na M dwa. Teraz pompujemy. Dobra. I wypadałoby skontaktować się z Ground Crew. Run Interactor. I czekamy. I chyba tyle trzeba było tu zrobić. A jeszcze tu woda. Na auf. Odpalmy. I teraz grzejemy silnik. Zamkniemy sobie już kokpit. No i co? I rutynowy patrol będziemy mieli. Tu mamy broń już odbezpieczoną. Ale odbezpieczymy sobie na sto. To dwa razy w prawo chyba powinno być, z tego co pamiętam. No i trym na minus półtorej. I powinno być ok. Grzejemy nadal silnik. Na hamulcu trzymamy. Teraz tam chyba musimy jechać. Nie znam pasa.
No i w zasadzie to jest mój trzeci wylot B F M. Także jeszcze go nie ogarniam. No i ten start nim, o Jezu, to jest dopiero hardcore. To start nim to jest, wam powiem, coś bardzo ciężkiego. Żeby nie za szybko. Trzeba uważać też, żeby samolotu nie pochylić, bo on to jest bardzo hardkorowe. Ogólnie naprawdę kiedyś piloci musieli być skillowi. To byli, to były chłopy dopiero, nie? Naprawdę. Druga wojna światowa to przełom. Dobra, nikt nie ląduje. Wjeżdżamy na pas. Albo i nie startujemy. Coś, coś jest nie halo. Dobra, spróbujemy. No, podwozie do góry. Trym do dołu. Na jeden. Zwolnijmy trochę z obrotów. No, tu coś...
Tu coś nie chodzi, nie wiem, czemu nie chodzi, ale... Czy to coś u mnie, czy to coś w samolocie, nie mam zielonego pojęcia. Lecimy na kierunek dwieście pięćdziesiąt, wyłączymy sobie światła. To chyba to. Tak, to to. I lecimy na patrol. Weź to później znajdź lotnisko. No coś jest nie halo, ewidentnie coś tu jest nie halo. To chyba mocny lot treningowy. Sprawdźmy uzbrojenie. Uzbrojenie działa. Ale wylądujemy, wiecie, bo to do mechanika trzeba to oddać. Sprawdziłem przed chwilą, to nic u mnie. Raczej. Dostanę ten request, czy nie dostanę? Nie wierzę, kurwa, że zgubiłem lotnisko, nie? M W pięćdziesiąt też nie działa. Kurwa, gdzie jest moje lotnisko? Jest, tu, po lewej. Od razu będziemy lądować. Jak już znalazłem lotnisko, to trzeba sprawdzić, co jest, co jest z tym sterowaniem tutaj. Dlaczego on tak robi? O co tu chodzi? Co się zepsuło w samolocie? To jest naprawdę odczuwalne, no nie?
Dobra, zrobimy przez lewe ramię nawrót i będziemy podchodzić do lądowania. Klapy. Podwozie. B F M też wiele razy nie podchodziłem do lotniska. Że my podchodzimy, informacja taka krótka. No kurwa, mać. Jak zwykle! Jak zwykle będzie moja wina. Fuck. Motherfucker, no. Wodę zapomniałem w ogóle tu włączyć. No katastrofa! Dzięki.